Jakie są obowiązkowe elementy regulaminu każdej aplikacji webowej czy mobilnej? Będzie sporo tych punktów. <laughs> Oczywiście nie będę omawiał wszystkiego po kolei i w całości, ale będzie tego sporo. Pierwsza rzecz to pełne dane właściciela aplikacji. Druga rzecz, rodzaj i zakres usług w aplikacji, które będziesz świadczył, zasady korzystania z niej, prawa i obowiązki użytkowników, zakres udzielanej licencji, kwestie praw autorskich, warunki, jakie musi spełnić użytkownik, aby korzystać z tej aplikacji, zasady udostępniania treści w ramach aplikacji, czyli tutaj chodzi m.in. o informację o zakazie dostarczania treści o charakterze bezprawnym, jest to wymóg prawny, żeby taki zakaz umieścić. Warunki zawierania i rozwiązywania umowy dotyczącej korzystania z aplikacji. Dziewiątka, procedura kierowania i rozpatrywania reklamacji. Tak? Reklamacje również są w ramach aplikacji czasami. Dziesiąta rzecz, zasady odpowiedzialności usługodawcy. No, ten temat jest dosyć ciekawy i często chcecie twórcy aplikacji z tego korzystać, czyli z wyłączenia odpowiedzialności swojej. Kolejna kwestia to możliwość skorzystania z pozasądowych sposobów rozwiązywania sporów konsumenckich. Jest to taki wymóg typowo formalny, coś, co musi się znaleźć, jeżeli mamy konsumentów i tak dalej. I to jest tyle lub aż tyle. Jeżeli nie zapamiętałeś czy nie zapamiętałeś wszystkiego, no to oczywiście nic straconego. Jeżeli ten temat Cię zainteresował, to pobierz naszego bezpłatnego e-booka o budowaniu i wdrażaniu aplikacji SaaS zgodnie z prawem. A jeżeli nie odpalasz aplikacji SaaS-owej, to oczywiście też pobierz tego e-booka, no bo niektóre rzeczy, jak nie większość, będzie miało zastosowanie także do innych aplikacji webowych, mobilnych, nie tylko typowo SaaS-owych, gdzie udostępniasz software jako usługę. Wszystko tam tłumaczymy, co i jak trzeba zrobić, również w zakresie regulaminu aplikacji webowej i mobilnej. Link znajdziesz w moim bio i opisie do tego nagrania.